Cześć. <laughs> Yy, tak, co ja tutaj robię? Słuchajcie, to jest, yy, ci z was, którzy się orientują trochę w tytułach, to jest Space Engineers, yy, czyli taki, jakby nie patrzeć, Minecraft tylko w kosmosie, z troszkę bardziej zaawansowaną grafiką, z lepszym engine'em, yy, no i niestety również bardziej wymagającymi wymaganiami systemowymi. Tak naprawdę to powiedziałem na głos. Yy, w tej chwili na razie tylko sprawdzam, jak mi się gra, jak to wszystko chodzi. W tej chwili przegryzam się przez tutoriale, żeby ogarnąć sterowanie. No jest to troszkę bardziej zakręcone niż w Minecrafcie, bo mamy tutaj zdecydowanie przestrzeń w trzy D i to tak pełną gębą w trzy D. Żeby wam to udowodnić, w tej chwili siedzę... A, może włączmy latarkę. <laughs> Siedzę na, mm, siedzę na tutorialu. F P S-y w związku z wymaganiami, no powiedzmy, że jest ciekawie. Jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak to wszystko wyjdzie. Nie, nie, nie zamierzam nagrywać zbyt długo, żeby się coś nie zepsuło. Z F P S-ami jest troszkę gorzej. Utrzymują się w trakcie nagrania, przynajmniej tak wyświetla mi action, około dwudziestu. E, grać się da, nagrywać jeszcze nie wiem, zaraz to ocenię, jak zobaczę, jak to wszystko wyszło. Ale żeby wam udowodnić, jak to wszystko jest pokręcone, no to odpalimy jetpack, bo akurat w tej chwili jesteśmy na takim tutorialu. Można sobie oczywiście latać w lewo, w prawo, ale dziwne rzeczy zaczynają się dziać dopiero teraz. Yy, zaraz się zażygam. <laughs> Tak, pod, podłoga stała się sufitem i Jesus. Czy jakieś gyrostabilizery? Coś takiego. Zobaczmy, czy tablica tutaj coś mówi. Eee, gdzie? Wróć! <laughs> A, tak. Dobra, podobno jest coś, co się nazywa gyrostabilizer. Strafe left. Co tu mamy? A, B? A, D. O, dobra, no to są strafe'y prawie jak w WoWie. Jetpack on off, C, thrust down, space do góry, roll left, roll right. I jest coś, co się nazywa inertia dampeners. E, tutaj ciekawe, czy to pozwala być... O, jest, inertia dampler, dampeners. Damp... O, były włączone. E, czyli to nam absolutnie wcale nie pomaga zachować, zachować poziomu, czyli będziemy się e, kręcili. Dobra, wyłączmy to badziewie. Uhuhuhu. Tak, dobrze, że jest, dobrze, że jest tylko jeden G. Slow down using dampeners and manual thrust. When flying fast, your some to slow down. Tak, jest bardzo zaawansowana fizyka w tej grze. Można wpaść i się zabić.
Dobra, czyli tak, ja w tej chwili tutaj dalej poczytam sobie wszystko, wszystkie te instrukcje. Tutaj mamy, mamy te tutoriale, są bardzo, bardzo przejrzyście zrobione, wspierane filmikami na YouTubie, jeśli ktoś z was grał bądź próbował. Dampeners off to cause the speed. Dobra. Welcome to the jetpack can be open when you are ready. Tak. <laughs> Dobra, czyli jednym słowem, dajcie znać odnośnie jakości. Co byście wiedzieli? W tej chwili parametry, parametry renderu będą podane w, w opisie pod filmikiem. Również postaram się... Jakie ciemności. Postara... O, tu już w ogóle nie ma gravity. <laughs> Fly to the... You hit the button, sześć sekund. Mm, ktoś pamięta, czym się włączało inertia dampeners? Dampeners? <laughs> Wow, wow, wow. No tak, zero, zero gravity. Tu się będziemy musieli e, zdecydowanie, zdecydowanie pobawić, bo... <laughs> Ale padaka. E, dobra, wróć na ziemię. Halo, w dół. E, nie, w dół, w dół. Dobra. Powiedzmy. <laughs> A, stój, zero gravity, tak, to możemy sobie e, latać ile chcemy. E, czyli, czyli tak, e, wyłączmy na chwilę, nie będziemy zużywali energii. E, jeszcze raz, żeby podsumować pierwsze pięć minut filmiku. My sobie tutaj, ja sobie polatam, poćwiczę, a wy dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście widzieć serię ze Space Engineers. Ja się bardzo długo do tej serii przymierzałem. Co prawda wolałbym ją chyba na multi, ale nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, czy pociągnę serwer, czy mam w ogóle w domu taką maszynę, żeby po serwer postawić, będę się musiał z tym pobawić. Przede wszystkim dajcie znać, jeśli chodzi o jakość, o ilość klatek, o jakieś przycięcia, o nie wiem, większą, mniejszą jakość tego renderu. No, pamiętajcie, że ja nie dam rady w, w super, hiper detalach. I, i dajcie znać, czy chcielibyście widzieć, czy jakość jest zadowalająca, czy nie za bardzo, czy mogę sobie darować, czy na przykład poczekać na lepszy komp albo tak dalej, bo też nie wiem, jak to wyjdzie jeszcze w trakcie, kiedy zaczniemy nagrywać i oprócz toru do tutorialu pojawią się jeszcze jakieś inne, kurczę, rusz się, czy jakieś inne się rzeczy pojawią. Co prawda tutaj te tory są nawet tak całkiem rozbudowane, tu się parę rzeczy rusza i tak dalej i nie, nie, nie powoduje to jakichś specjalnych zacinek z mojej strony, ale mimo wszystko, e, tak jak powiedziałem, szczegóły co do i takie jakościowe, e, co do renderu będą w opisie pod filmikiem. A wy dajcie znać w komentarzach, co na ten temat myślicie e, i czy wam to pasuje, czy jest to dla, według was zadowalające. Do zobaczenia być może w kolejnych odcinkach z cyklu Space Engineers z Karimirim. Cześć!